Nazywam się Barbara Brodzińska-Mirowska i mocno już od ponad dekady badam polskie partie polityczne oraz sposób, w jaki komunikują się one ze światem. Swoje doświadczenie badawcze i wiedzę z zakresu nauk społecznych wykorzystuję, przygotowując analizy wydarzeń politycznych dla mediów. Bardzo lubię rozmawiać o polityce i bardzo trudno to ukryć i dlatego pojawił się pomysł stworzenia tej platformy. Podcast czterysta sześćdziesiąt to miejsce, w którym będę rozmawiać z ekspertami ze świata nauki, mediów, biznesu i w ogóle z szeroko rozumianego życia publicznego o tym, co dzieje się ważnego, jeśli chodzi o kwestie polityczne. Będziemy przedzierać się przez ten gąszcz informacji, aby uderzyć w bardzo ważne punkty i analizować to, jak polityka wpływa na nasze codzienne życie. Podcast czterysta sześćdziesiąt będziecie mogli posłuchać na wszystkich popularnych platformach streamingowych. Zapraszam do obserwowania podcastu i polubienia profilu podcastu na Facebooku czy mojego profilu na Instagramie. Każdy piątek na stronie podcast czterysta sześćdziesiąt kropka p l będzie publikowany nowy odcinek. Mam nadzieję, że te rozmowy będą dla Was interesujące i inspirujące. Zapraszam.